W czwartek jedenastego września rozwiązujemy quizy filmowe i <laughs> prawda jest taka, że pierwszy raz od... Istnieje, istnieje jakaś użyteczność tego mojego działania tutaj codziennie nagrywania i rozwiązywania tych quizów, które robię dla mojej przyjemności i dla tych, którzy oglądają i lajkują i też sprawiają to jakąś frajdę, to za to dziękuję. Ale wczoraj <laughs> wraz z koleżankami Adrianną i Marysią, które serdecznie pozdrawiam, uczestniczyli, uczestniczyliśmy w filmowym quizie i udało nam się zająć drugie miejsce, więc widocznie ta cała wiedza gdzieś tam się kumuluje. Chociaż niektóre kategorie nie były powiązane w ogóle z tym, co tutaj robimy. Na przykład była muzyka, a z tego zawsze jestem kiepski i um, zastanawiam się, czy jest jakaś droga do tego, żebym się z tego poprawił. Ale wczoraj były quizy e, takie w stylu pub quizowym, a dzisiaj rozwiązujemy i zaczynamy od Cinematrix. Mamy sześć podpowiedzi, dziewięć tytułów filmowych do wpisania w, e, tutaj w krateczki. E, muszą spełniać dwie, e, dwa wymagania, czyli muszą e, pasować do obu podpowiedzi na e, danym indeksie. Czyli mam tak, film animowany, numer w tytule, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące dziesiątego roku, John Leguizamo, Bonnie Hunt i J K Simmons. I już wiem, że Bonnie Hunt będzie problematyczna. Czy to jest pani, która grała... Nie, to nie jest pani, która grała w Szklanej Pułapce. Nie, nie wiem, do której serii ją mogę usadzić, więc to jest problem. No dobra, ale John Leguizamo to możemy zrobić Ice Age. <laughs> I co, teraz idziemy Ice Age dwa i tutaj chcę zrobić Spawn. Mam nadzieję, że będzie rzadko wybierany. Ok, dwanaście procent nie jest tak źle i numer w tytule Ice Age dwa. <coughs> trzy. O nie, żaden Ice Age się nie nazywa, e, nie nazywa numerkiem. John Leguizamo. Carlito's Way, nie. Nie przypomnę sobie żadnego chyba filmu z Szef, nie. Może jest na przykład gdzieś w którymś Fast, Fast and Furious, ale nie jestem pewien. Dobra, Bonnie Hunt. Inaczej, zrobimy, zrobimy J K Simmonsa najpierw. Klaus Spider-Man dwa. dwa. No jak, jak, jak mam zrobić tego dwójkę? Spider-Man dwa. Ok, stąd musiałem go wyciągnąć i data premiery dziewięćdziesiąt pięć do dwa tysiące dziesięć zrobimy Juno. I Bonnie Hunt w czym? Pff, może w jakimś Pixarze spróbujemy? Nie wiem, Brave. Może w Cars? Ok, jest w Cars. No to robimy Cars dwa.
I Cars trzy. <laughs> Dobra, e, zobaczmy, <clears throat> co jeszcze, o czym zapomniałem. John Wick dwa, ok, nie pamiętałbym. Faktycznie, to nie, nie oglądałem Romeo plus Juliet, ale kojarzę, że on w tym filmie występuje. Across the Spider-Verse. E, dobra, a najrzadziej wybierane? Ok, jest jakiś Ice Age z numerkiem w tytule. The Take z John Leguizamo. Red One. E, ok, Megamind. Przechodzimy dalej. Mamy Moviedle, zgadujemy kadr z filmu. E, zgadujemy po jednosekundowym streszczeniu, jaki to jest film. I to jest oczywiście Turning in Red, czyli Pixarowy film o dorastaniu i byciu imigrantem w Kanadzie. Teraz przechodzimy do Framed. Mamy kadr z filmu i zgadujemy jego tytuł tutaj. Wydaje mi się, że to jest Dark City. Jeśli nie Dark City, to mam jeszcze inne propozycje, ale czekaj. A, nie, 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 jest Forteca Samotności, więc będzie Superman, ale... Okej, dobra, udało się. sto pierwszy po prostu Superman. tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy rok w The Box, w Box Office Game. Mamy dwudziestego dziewiątego maja i zgadujemy pięć najlepiej zarabiających tytułów filmowych. I na całe szczęście widzę, że są jakieś takie znane produkcje, bo, bo dosyć duże wyniki finansowe, przynajmniej w niektórych. Ok, rozmiar ma znaczenie. Matthew Broderick, żart tutaj z Godzilli, przygotowanej przez Ronalda Emmericha. twentieth Century Fox, Forest Whitaker reżyseruje. Ciekawe, Sandra Bullock i Harry Connick junior Kiedy życie się rozpadło, to miłość znalazła swoje miejsce. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest. Hope Floats. Coś ty wybrał za scenariusz do kręcenia, Forest. Zobaczmy. O, Robert Duvall. sto dwanaście milionów. I Téa Leoni. Akcyjniak, drama i science fiction z Robertem Duvallem. Zarobił sto... W sumie zarobił trzysta pięćdziesiąt milionów. Elijah Wood. Reżyseruje Mimi Leder. Nie wiem, o co chodzi. Podnoszą się oceany, e, zapadają się miasta, ale nadzieja przeżywa. To będzie Deep Impact? Nie, bo nie ma nikogo, znaczy nie, nie ma nikogo takiego mm, młodego, dużego nazwiska na start. Ciekawe. Touchstone. czterdzieści trzy miliony. Nie ma tagline'a, ok. Robert Redford i Kristin Scott Thomas. Sam Neill. Reżyseruje Robert Redford. Jeszcze jest szansa, że to jest Sneakers, chociaż Sneakers chyba wyszło wcześniej. Przygoda, dramat i romans. Huh.
Horse Trainer. Y, The Horse Whisperer. Młoda Kirsten Dunst tutaj gra też? Czy Scarlett Johansson? Czy Scarlett Johansson gra w Rainmakerze? Przypomnę sobie. siedemnaście milionów. Okej, uważaj, bo ten polityk opowie ci prawdę. Warren Beatty i Halle Berry. Zdziwiłbym się, gdyby Warren Beatty nie reżyserował tego filmu. Matko Boska, nie wiem, co to jest. Bulworth. Okej. No dobra, to faktycznie Godzilla i Deep Impact to takie duże filmy, tutaj coś od Redforda, ale, ale pozostałe dwa pozostają troszeczkę sekretem. szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych, które zgadujemy poprzez przekładanie tych kwadracików, tak żeby cztery znalazły się albo w rzędzie, albo w kolumnie i dotyczyły jednego filmu. Hugo Weaving nosi maskę. Aj, myślałem, że British Dystopia nie jest... Mm, znajduje się w podziemnej... E, otworzył sobie taką podziemną... Podziemne pomieszczenie, <laughs> nazwijmy to. Kathy Bates, Stephen King, to jest Misery. Is a true crime writer? Nie, nie, nie. Is the Villain, ok? Is the Villain, basement horror film i nosi maskę, to jest Ethan Hawke, będzie Black Phone. I ostatnie, które nam zostało, to jest Barbarian i... Tu jest Barbarian, a tu jest Sinister. Czyli dzisiaj oprócz V for Vendetta mieliśmy raczej e, horrorowo. Kolejny quiz to jest Cine to Nerdle, niska ocena, to znaczy, że jest pewnie albo trudny, albo podpowiedzi może są trochę nielogiczne, ale mamy szesnaście tytułów filmowych i pięć motywów, które łączą po cztery filmy. Resident Evil, Event Horizon i A V P Alien versus. Predator będą wyreżyserowane, wydaje mi się, przez Paula W S Andersona. Czy The Ring? Nie. Dobra, zróbmy inaczej. Pompei. Ósma mila. Dobra, są ósemki. Nie? Ojej. O, nie ma, nie ma dodatkowej ósemki, ale Untouchables. The Ring, Highest to Lowest i Eight Below to będą e, adaptacje e, filmów z, z Japonii. Oh boy.
Mm. Clueless. Nie wiem no do końca, jak to. Hmm. Pompeii, okej. Brittany Murphy jest tutaj, Ennio Morricone i się dzieją się na Antarktydzie. Fair. Nie zasługuje na niską ocenę, ja za mało wiedziałem po prostu. Okej. Dziewięć słów broniących dostępu do, e, do skarbca filmowego. E, musimy zgadnąć filmy, w których opisach fabuły te słowa się znajdują. Może być to film taki, w którym będzie wszystkie dziewięć słów naraz, ale mamy też kilka prób w razie czego, jakby się nie udało. Aparat, katolik, piwnica, zegar, demon, dowód, śledczy, motel i wiedźma. Spróbujmy Paranormal Activity. Nie, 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 nie. Spróbujmy Weapons. Ten, nie wszystko pasuje do Weapons, ale, ale cztery mamy. I zróbmy Paranormal Activity. Co ty gadasz? Nie ma Paranormal Activity? Nie, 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 nie. To sorry, ale to są znane wszystko filmy, nie? Dobra, spróbujemy coś innego. The Exorcist. Okej, dostaliśmy dwa dodatkowe. Katolik. Okej, zróbmy Two Popes. Zaznaczymy słowo katolik. Motel i Evidence zrobimy The Vacancy. Ale lipa była z tymi filmami. Znane filmy, Paranormal Activity nie ma. Ok, i dowód, dowody Enemy of the State może. Ok, i udało się. Enemy of the State w ogóle pięć było wcześniej, jakbym wpisał The Conjuring. Ok. Przechodzimy do pola minowego. Musimy zgadywać filmy, które zaczynają się na Y. Jest piętnaście, ale my musimy wybrać dziewięć poprawnych. Będzie City of God, wydaje mi się. To będzie The Young Guns. Sir Sergeant York. Seven Samurai. Year One. Nie wiem. Yogi Bear. Nie wiem. <laughs> Yes Man. When Harry Met Sally, więc nie. Apocalypto. Young Frankenstein, Titanic. Coś tam z Edem Sheeranem. Starship Troopers. Dobra, w którym... Okej, bo to jest Zulu się nazywa ten film. Dobra, spróbujemy, bo chcę jeszcze jakieś chociaż poznać. To może być jakiś Yosemite Sam, nie? Co to jest? dwa tysiące dwanaście.
A tutaj co będzie? Ok, Where Eagles Dare. Dobra, to zostało. A tu? To jest City of God, czyli ok, czyli miałem rację. Dobra, czyli z pierwszego rzędu nic nowego. Young Guns Year One. Tutaj Yogi Bear dwa tysiące dwanaście, nie? Yes Man, When Harry Met Sally, Apocalypto i... A, to są Warriors przecież oczywiście. Year One. Yogi, teraz już robię to tylko dlatego, że chcę się dowiedzieć. Dobra, You Me and Dupree. A, to są L A Confidential, Young Frankenstein. Yesterday. Nie, to to może nie jest L A Confidential. Okej, jest. Ej, to zgubiłem się. Jo, to jest Yojimbo, a nie ten, a nie... E, Yesterday, Starship Troopers, Titanic, Young Frankenstein, You Me and Dupree. To kurde, który mi? Który mi został? Dobra, sprawdzę Starship Troopers, ale tutaj jest Titanic oczywiście, a tutaj jest coś, co, czego nie trafiam. Oh, come on. No tak, to są Starship Troopers. <laughs> Okej. Young Guns, Yojimbo, Year One, czyli pewnie czegoś nie zaznaczyłem. Yes Man, Warriors, nie? You Me and Dupree, Young Frankenstein, Yesterday. No i resztę przejechałem. Mamy City of God, Zulu, Where Eagles Dare, dwa tysiące dwanaście, When Harry Met Sally, e, Apocalypto Warriors, L A Confidential, Titanic i Starship Troopers. Okej. Nie mam pojęcia, co tu się stało, ale Yellow Beard anymore? Dobra, nie wiem, nie wiem co tutaj. No dobra, kliknę jeszcze na to When Harry Met Sally, tylko żeby było. A, You've Got Mail, okej, dobra, sam się oszuki, oszukałem tylko. You Me and Dupree, Young Frankenstein i Yesterday. Dobra, dziękuję <laughs> bardzo. Co do ten. Sam się e, zgaslightowałem myślenie, że to na pewno nie może być nic innego. E, nie zapominając, że mm, Meg Ryan wyglądała podobnie w kilku filmach. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i jeszcze raz pozdrowienia dla moich współtowarzyszek i współuczestniczących w quizie. Dzięki za drugie miejsce i do, a my słyszymy się jutro. Pa.